Hej, siemano, witam was, ja jestem Divioner, a dzisiaj kolejny odcinek z serii e, Jak stworzyć państwo dane. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jak stworzyć, zgadnijcie jakie państwo, nie zgadnijcie. Państwo rumuńskie. Oczywiście możecie się już domyślać, bo mniej więcej centrujemy monitorem w Mutenie. Tak więc państwo rumuńskie stworzymy grając Muteniu. Jest kilka ciekawych warunków, żeby, żeby utworzyć państwo, państwo rumuńskie. I nawet nie wiedziałem, że można Rumunię utworzyć, kurde. Nigdy gdzieś mi się to nie napatoczyło, tak więc tak. Grając Mutenią możemy stworzyć państwo rumuńskie, czyli przechodzimy sobie opcję decyzję narodowe. To nie jest, to nie będzie Bułgaria, tak? Tylko yy, państwo rumuńskie, czyli po prostu będzie to Rumunia. Zmiana państwa na Rumunię. Potrzebujemy do tego, te, do tego takich opcji jak Bizancjum nie istnieje. Cóż za kurde dziwny warunek. Musi zniknąć Bizancjum całkowicie z mapy. Czyli tak, nie może mieć ani Tracji, ani tutaj Moreny, ani jeszcze coś tutaj oni gdzieś tu mieli, jakiś wypsztryk. Nie ma, okej. Czyli mm, nie może być Bizancjum. Trzeba rozniszczyć Bizancjum, po prostu nie może być na mapie. Trzeba się do niego dostać, oczywiście. E, potrzebujemy jeszcze Transylwanię, Silistrię, Oltenię, którą posiadamy, Wołoszczyznę, którą my również posiadamy, Berbesję i Budziak, czyli państwo, y, wojna z Polską będzie chyba nieunikniona, ze względu na to, że Mołdawia jest wasalem Polski, a żeby posiadać Budziak i Berbes, Besarbia, o widzicie, zawsze to źle czytam, Besarbię, musimy zaanektować Mołdawię. Mhm, anektując Mołdawię, tu widzę, będzie ciężko Transylwanią cokolwiek tutaj, Mutenią cokolwiek tutaj działać. Mutenią właśnie, ewentualnie o, wojna zostaje nam z Serbią, nawet nie, no bo przecież yy, Ottomani, tutaj nie ma jak się ruszyć w ogóle. Nie ma jak się ruszyć. Trzeba by było jakoś kombinować, obchodzić tutaj te prowincje, próbować Bałkany jakoś zasiedlić, ale to trzeba będzie kombinować. Ale tak, już wiecie, że z Mutenii możemy stworzyć Rumunię. Ktoś pisał zagraj Bułgarią, zagraj Bułgarią, ale nie ma Bułgarii. Bułgaria jest jak Stany Zjednoczone czy Grecja.
Pojawiają się kiedyś tam w określonym czasie, ale nie da się ani ich utworzyć z wasala, ani państwa ich nie da się utworzyć. Niestety, niestety. Szkoda, szkoda, że się nie da w ten sposób, ale tak. No to istnieje właśnie utworzenie, opcja utworzenia państwa rumuńskiego. Przypomnijmy, co potrzeba. E, potrzeba posiadać Transylwanię, Silistrię, Oltenię, Wołoszczyznę, Besarabię, Budziak. I oczywiście państwo Bizancjum nie może istnieć. E, jest właśnie jeszcze tutaj malutki szkopuł, że Silistria należy do Turcji, do Otomanii, czyli gruba wojna z każdej strony, jeżeli chcemy utworzyć państwo rumuńskie. Tak więc yy, yy, z mojej strony to by było chyba na tyle. To jest trzeci odcinek, jeśli chodzi o prezentację yy, państw, z których możemy utworzyć państwo wyjątkowe. Jak już wspominałem w poprzednim odcinku, na koniec tych, yy, tych prezentacji wybierzecie sobie, dobra, niech będą dwa państwa i z tych dwóch państw postaram się zrobić serię. Mam nadzieję, że będzie rozsądnie wybrane państwo. I z mojej strony to by było na tyle. Zapraszam na kolejną e, część. E, może będzie taka opcja, że nie nagram wszystkich tych państw i ktoś mi po prostu dosunie pomysł w komentarzu. Tak więc po ciężkich wojażach tutaj się męczyłem dość mocno, bardzo potężnie wręcz, kolosalnie, wpisując masę kodów i po prostu cisnąć, cisnąłem na kodach, aby tylko móc stworzyć w jak najszybszym czasie e, Rumunię. Chciałem wam pokazać, jak mniej więcej wygląda państwo, jaką ma, jaką ma barwę, flagę i, i w ogóle. Tak więc możecie tutaj zaobserwować na tym materiale, że jednak się troszeczkę spiąłem i tą mutenię, e, tfu, z mutenii utworzyłem państwo rumuńskie. E, ciężko było, powiem wam, że było bardzo ciężko. Tu trzeba było się tłuc, masakra. No ja nie wyobrażam sobie gry z mutenią tak kurczę w, w singlu normalnie. Z kodami było masakrycznie ciężko, wpisywałem masę kodów na surowce i kurczę, no powiem wam, że powodzenia, ktoś będzie chciał sobie utworzyć Rumunię, ale kto wie, kto wie, kto wie, może kiedyś się na to pokuszę, ale póki co możecie sobie zaobserwować, jak to państwo wygląda. Tak więc z mojej strony to by było na tyle, jeśli chodzi o kolejną część z Europa Universalis trzy, jak, co potrzeba, aby utworzyć dane specjalne państwo. Tak więc z mojej strony to było na tyle, trzymajcie się i strzała!